Halo, halo, cześć, siemanko, SebaGra z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale, w kolejnym poradniku do Euro Truck Simulator 2. Oczywiście poradnik ten będzie się skupiał na modyfikacjach mapowych, czyli standardowych modyfikacjach, które przedstawiałem wam na poprzednie edycje. Były głosy, były prośby, zapytania, czy nagram poradnik, jeżeli wyjdzie Poland Rebuilding pod wersję gry 1.53. Tak, nagram wam, właśnie go nagrywam, właśnie wam go przedstawiam i pokazuję. Także przechodzimy po prostu do poradnika. Ale zanim jeszcze przejdziemy, no to wspomnę wam o jednej z najważniejszych rzeczy, jeżeli chcecie, aby te mapy wam wszystkie działały. Musicie posiadać wszystkie DLC mapowe, jakie do tej pory wyszły w Euro Truck Simulator 2, oprócz Grecji. Grecja nie jest obowiązkowa, ale cała reszta, Skandynawia, Going East, jakieś Bałkany, czy co to tam wyszło, to wszystko, Italia, Francja, to wszystko musicie posiadać. I najlepiej, żeby to były wersje oryginalne. Ja nie jestem pewien, jak działają, czy działają modyfikacje i jak działają modyfikacje na pirackich wersjach gry. Ja to robię wszystko na oryginalnych plikach, czyli na steamowskich plikach. Także zalecam po prostu sobie grę kupić, te DLC kupić i po prostu na oryginalnych wersjach sobie to wszystko instalować. No dobra. Kwestie tutaj te najważniejsze mamy załatwione, także przechodzimy do ProMods. Z czego się będzie składał ten poradnik? Będzie tak: ProMods Europe, ProMods The Great Steppe, ProMods Middle East, Poland Rebuilding, RusMapa i Roextended, czyli standardowy zestaw map, które Wam przedstawiałem tam w poprzednich poradnikach na starsze wersje gry. Zaczynamy od ProMods Europe, czyli generujemy plik dev na sam początek. Tutaj według własnych preferencji. Chcecie sobie coś zmieniać, to sobie zmieńcie. Ja zostawiam wszystko na standardowych ustawieniach, ale oddalenie widoku z mapy, czyli ta część tutaj zaznaczamy. Jeśli używamy innych map, a będziemy używać innych map, no to klikamy zaznacz, żeby tutaj się świecił ptaszek na niebiesko. Jest to ważne o tyle, że jeżeli odznaczymy, to nie będziemy mieli tego, wygenerujemy plik dev, a dodamy kolejne mapy, no to gdy wejdziemy w samym Eurotrucku w mapę i będziemy oddalać widok, to po prostu grę może wyrzucić. A tak nie powinno się tak dziać. Także zaznaczamy to i klikamy wygeneruj. Ja już wygenerowałem ten pliczek, także nie będę go generował ponownie. Przechodzimy do pliku drugiego i mamy tutaj standardowe dwie opcje pobierania. Mamy wersję szybką, czyli jeden plik, trzeba za to zapłacić. 6 zł bodajże to jakoś kosztuje. Wchodzicie tutaj i wybieracie po prostu metodę płatności. Tutaj macie też na Blika, jak sobie wybierzecie tą opcję drugą, tutaj macie przez PayPala. W każdym razie potem na maila dostajecie link i z tego linku korzystacie, pobieracie go. Po prostu jest to ProMods w jednym pliku.
Mamy też wersję darmową, standardową, oczywiście jest limit pobierania, czyli można jeden plik pobrać, potem 5 minut przerwy, potem znów można pobrać. Mamy tych plików 11. Pobieramy najpierw te wszystkie 11 plików, a dopiero potem wypakowywujemy plik z opisem 001, bodajże on się tak nazywa, czyli ten pierwszy, który pobieraliśmy, książeczki, jeżeli macie WinRara. No i jeżeli dacie na ten jeden plik wypakuj, oczywiście to musi być wszystko w jednym miejscu, no to wtedy cały ProMods się wam wypakuje i otrzymacie to samo, co ja na przykład otrzymuję, kupując po prostu dostęp do tego jednego pliku. Także to mamy z głowy, to wszystko jeżeli chodzi o ProMods Europe. Następnie pobieramy ProMods Great Steppe. Tutaj mamy pod wersję 1.53. Przechodzimy do kroku drugiego i tutaj jest sytuacja ta sama. Mamy tutaj dwa pliki na standardowej wersji, pobieramy oczywiście oba pliki i tak samo musimy mieć oba pobrane i dopiero wtedy wypakowujemy ten z numerkiem 1. Także ProMods Great Steppe za nami. No i ProMods Middle East, czyli Bliski Wschód. Także przechodzimy do kroku drugiego. Tutaj wybieramy opcję standard, darmową, klikamy, pobieramy, wypakowywujemy i to wszystko. No dobra, jeżeli to mamy, no to przechodzimy do Poland Rebuilding. Wchodzimy na stronę Poland Rebuilding. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Klikamy pobierz i mamy Poland Rebuilding 2.5.11 pod wersję Euro Trucka 1.53 i pod wersję ProModsa 2.73a. Oczywiście, jeszcze Wam wcześniej zaznaczam, bardzo ważne, pobrać ProModsa 2.73a, czyli tego, którego Wam tutaj pokazuję, bo to jest najnowszy ProMods, ma on aktualizację w sobie, jest fix, także 2.73a pobieramy. Nie zwykłą 2.73, tylko 2.73a, co Wam zresztą tam przedstawiłem w linku. Tutaj mamy 2.73a. Pobieramy to, oczywiście tu są te wymagane DLC, o których wspominałem, nie ma tutaj Grecji, klikamy pobierz i przechodzimy tutaj do Poland Rebuilding All, czyli pobieramy wszystkie pliki naraz. Tutaj oczywiście można pobrać każdy osobno, ale myślę, że to nie ma większego sensu, bo i tak musimy mieć całego Poland Rebuilding, także zaznaczamy opcję tutaj, pobieramy z jednej z trzech stron, którą tam sobie wybierzecie, stamtąd pobieramy i gitara gra, mamy Poland Rebuilding pobrany. Zostajemy na tej stronie, ponieważ mamy tutaj również paczki opcjonalne, które się nam przydadzą, a dokładnie przyda nam się Hybrid plus 2. Ten łącznik map to jest łącznik map, Road Connector. On nam będzie potrzebny do połączenia tych wszystkich map. Ten sam Łącznik znajdziemy na stronie Road Connector, co wam jeszcze na stronie Roextended, co wam jeszcze pokażę. W każdym razie pobieramy Hybrid Plus, bo łączy to ProModsa, Middle East, Poland Rebuilding, Roextended i RusMap. Ktoś może zapytać, dlaczego nie połączy to Great Steppe? Ponieważ Great Steppe to jest łącznik do Rusmapy, ponieważ to są tereny Kazachstanu, także one się tam gdzieś łączą automatycznie. Także pobieramy tą wersję albo tutaj, albo na Roextended, co wam jeszcze pokażę. Następnie pobieramy Rusmapę. Rusmapa stara nam zostaje taka, jaka była, czyli 2.51. Tą wersję mapy pobieramy Rusmapy. Nie ma nowszej Rusmapy, zaznaczam, nie ma nowszej Rusmapy. Są Rusmapy oznaczone 2.52, 2.53, są to przerobione wersje, nie są to oficjalne wersje, przerobione, powodują masę błędów po prostu i nie działają zbyt dobrze. Także zalecam Wam pobierać dalej Rusmapę 2.51, co jest zresztą zalecane również przez samego Roextended, gdzie mamy łączniki map również pod RusMap 2.51. Także pobieramy z tego linku Modsfire i pobieramy tą Rusmapę. Do tego pobieramy też fix i ten fix będziemy potem instalować. Ja Wam pokażę, jak to będzie działać. Mamy Rusmapę pobraną, także przechodzimy do Roextended 4,5 Free. Jest też wersja premium, ona zawiera tam więcej lokacji, miast, czy tam dróg, coś takiego. W każdym razie ja używam wersji free, taką Wam też będę tutaj przedstawiał. Mamy tutaj 4 paczki do pobrania, wszystkie 4 pobieramy, nie trzeba nic wypakowywać, tylko od razu wrzucamy do folderu mods. No i na sam koniec mamy Roextended, to co Wam mówiłem, czyli Hybrid Plus, łącznik map. Możemy pobrać albo z Poland Rebuilding, albo właśnie z tej strony Roextended. Oczywiście musicie najpierw założyć konto, jeżeli nie posiadacie i chcecie pobrać tą mapę. Tutaj też mamy łączniki do innych map. Jeżeli nie chcecie na przykład mieć Poland Rebuilding, no to pobiera i tylko RusMap, no to pobieracie Hybrid 1, Hybrid 2, zależne od tego, jakich map używacie. Oczywiście to jest wszystko związane z mapą Roextended, no bo jeżeli nie chcecie tej mapy, no to musicie tych łączników map szukać gdzieś indziej. Na przykład Poland Rebuilding i sam ProMods, no to i Rusmapę znajdziecie na Poland Rebuilding, tutaj gdzieś znajdziecie te łączniki, te fiksy, także tutaj mamy do samego Poland Rebuilding, ProMods i Rusmapę. W każdym razie łączniki terenów zawsze dajemy na samą górę nad mapami w samej grze. Ale my skupiamy się na tym poradniku, gdzie mamy tych map więcej i tutaj bardzo ważna sprawa, nieprzypadkowo jesteśmy na stronie Roextended z łącznikami, ponieważ jeżeli posiadacie Grecję, DLC Grecji, no to zalecam pobrać ten tutaj łącznik.
Pobieramy go po prostu i tyle. I go po prostu ustawimy w grze. Jeżeli nie macie DLC Grecji, to tego nie pobieracie po prostu tego pliczku. I w zasadzie tyle. Także mamy ProModsy pobrane wszystkie, mamy ProMods Europe, mamy Great Steppe, mamy Middle East, mamy Poland Rebuilding i łącznik Hybrid Plus, mamy RusMapę i mamy Roextended również. I oczywiście jeżeli ktoś ma Grecję, to również mamy DLC Integration do Grecji. Teraz Wam przedstawię, jak to należy wszystko wrzucić i zainstalować. Oczywiście ja mam już większość plików wrzucony, także Wam wszystkiego dokładnie nie pokażę, ale to możecie znaleźć też w moich poprzednich poradnikach, gdzie wszystko robiłem od zera. W każdym razie mam już wrzucony roextended, także mamy tutaj Roexa wrzuconego. Wrzucacie to oczywiście do Euro Truck Simulator Mod. Roexa nie trzeba wypakowywać, także od razu to wrzucacie. Trzeba wypakowywać The Great Steppe, trzeba wypakowywać ProModsa, trzeba wypakowywać Poland Rebuilding, Middle East i RusMapę. Jeżeli wypakujecie RusMapę, otrzymacie trzy takie pliki: dev, map oraz models. I te pliki wrzucacie od razu do folderu mod, ale pobieracie fix 01, o którym wspominałem wcześniej, i jest to fix oznaczeniem RusMap podłoga map. Kopiujecie go i nadpisujecie na map, na plik w folderze mod i fix mamy zainstalowany. Następnie mamy Hybrid Plus, także łącznik map, wrzucamy go oczywiście do folderu mod, kopiujemy, wklejamy albo wycinamy, jak to woli. ProMods Dev, robimy to samo, wrzucamy ProMods Dev do folderu mods, wypakowywujemy ProModsa, otrzymujemy te 7 plików i 8 plików w zasadzie jest, bo jest jeszcze notatnik, ale tego nie musimy kopiować i całość po prostu kopiujemy do folderu mod razem z DLC Support. Tego DLC Support nie wypakowywujemy, po prostu go wrzucamy do folderu mod. Tak samo robimy z Poland Rebuilding. Wypakowywujemy i całą zawartość, te cztery pliki wrzucamy do folderu mod. To samo robimy z Middle East i to samo robimy z The Great Steppe. Ja wam tutaj pokażę, jak wyglądają pliki The Great Steppe. Tak tutaj sobie to oznaczę. To są pliki The Great Steppe, mamy Assets i Dev Map V1 1.2.2. No i mamy jeszcze ProMods Middle East. Ja go nie wypakowałem, nie wrzuciłem go, także go wypakuję. Mamy wypakowane ProMods Middle East i tutaj mamy również dwa pliczki.
Kopiujemy i wklejamy do mods. No i to w zasadzie mamy tyle, jeżeli chodzi o ProModsa. Oj, przepraszam, tutaj się mi pojawił Discord, także już tutaj za chwileczkę to wszystko. Jeszcze się mi odpalił Remote Play na konsolę. Dobra, w każdym razie to by było tyle, jeżeli chodzi o wrzucanie plików do gry. No to przechodzimy do samej gry, odpalamy grę i ustawiamy to wszystko w samej grze, w Euro Truck Simulator 2. Oczywiście wszystko na żywo, no wszystko nagrane, nie będę oczywiście tutaj nic ucinał, żebyście widzieli, że to wszystko działa, wszystko jest poustawiane jak należy. Dobra, mamy Euro Trucka załączonego. Także teraz to, co jest nam bardzo potrzebne, nie wiem, dlaczego się to nie chce, o, wygasić. Dobra, mamy, jeszcze sprawdzę tylko nagranie, dobra, wszystko się nagrywa. Także przechodzimy do folderu modyfikacje, do zakładki modyfikacje w samej grze. Oczywiście to się musi tutaj wczytać. I teraz tak, ja mam tutaj ProModsy stare, znaczy ProMods 2.73, a my potrzebujemy 2.73a, czyli te tutaj. To sobie wszystko tutaj stąd wyrzucę. I teraz tak. O, tutaj Hybrid 1 też wyrzucę. I teraz tak. Na sam dół dajemy ProMods The Great Steppe Assets oraz ProMods The Great Steppe Dev Map, czyli to modyfikacje mapowe wrzucamy od samego dołu, nie na samej górze, tak jak tu, tylko od samego dołu. Na samym dole ma być The Great Steppe Assets i The Great Steppe Dev and Map. Następnie, ja w ogóle to wyrzucę, o tutaj tak to wyrzucę. I następnie tak. Mamy The Great Steppe wrzucone, czyli kolejnością będzie teraz ProMods, także dajemy ProMods Assets, szukamy Assets i dajemy go po prostu wyżej nad The Great Steppe. I dalej będzie tak, Models 3, 2 i 1. Teraz to muszę tylko znaleźć. Mam 1, 3 i 2. Także sobie je wszystkie wrzucę tutaj na dół.
I teraz dajemy tak. Models 3 idzie nad Assets, Models 2 idzie nad trójeczkę i Models 1 idzie nad dwójeczkę. Następnie będzie media. Ustawiamy media, map, ProMods map, tylko gdzie on jest teraz? Mamy def, także defa też tutaj wrzucimy. Wrzucimy też tutaj supports, ale teraz gdzie jest map? ProMods map. Patrzcie, nie ma, kurde, nie mogę znaleźć. O, tu jest ProMods map. Dobra, dajemy ProMods map nad media. Nad ProMods map dajemy definition. Ja wam to wszystko jeszcze powiem, pokażę dokładnie, jak to będzie wyglądać i DLC support dajemy wyżej. Następnie przechodzimy do ProMods Middle East. Także mamy tutaj ProMods Middle East i na sam początek dajemy Assets. Assets idzie od razu nad ProMods DLC Support, czyli tutaj w to miejsce. I nad to idzie ProMods East, Middle East Addon Def and Map i dajemy go nad Assets. Następnie mamy Poland Rebuilding. Tutaj sprawa jest bardzo prosta, bo mamy je oznaczone cyferkami, także 4. Dajemy sobie to nad ProMods Middle East. Następnie mamy trójeczkę, dwójeczkę i jedyneczkę. Oczywiście ja zalecam modyfikację wgrywać na czystą wersję, bez innych modyfikacji mapowe. Oczywiście modyfikacje proponuję na czysto wgrywać, ponieważ jakieś inne modyfikacje mogą po prostu powodować błędy i wykluczać te mody mapowe i przez to będzie grę wywalać. Oczywiście jeżeli macie aktualne, sprawdzone modyfikacje, tak jak ja mam tutaj sprawdzone modyfikacje, no to ja się tego obawiać nie muszę, wszystko działa jak należy. No dobra, mamy Poland Rebuilding zainstalowanego, także teraz przechodzimy do Rusmapy. Także wrzucamy RusMap Models. RusMap Models idzie nad Poland Rebuilding. Następnie mamy RusMap Map i RusMap Map idzie wyżej i RusMap Dev również idzie wyżej.
Kolejnymi modyfikacjami to będzie Roextended. Tutaj sytuacja jest ta sama co z Poland Rebuilding, jest ona oznaczona cyferkami, czyli po prostu kolejno cyferkami 4, czwóreczkę dajemy nad Rusmapę, trójeczkę dajemy nad czwóreczką i tak dalej, <clears throat> i tak dalej. Ja wam to za chwilkę pokażę w całości, jak to będzie wyglądać. <clears throat> Ja to też oczywiście teraz w tej chwili na bieżąco wrzucam, bo nie miałem Poland Rebuilding, nie miałem Middle East, także dopiero teraz wam udostępniam całą resztę. <clears throat> O, i tak to wygląda. I nad to dajemy Hybrid plus 2, czyli dajemy tą wersję, którą pobieraliśmy i wrzucaliśmy do folderu mod. I to dajemy nad wszystkie te mapy, które tutaj wrzuciliśmy, czyli nad Roexa. Jeżeli posiadacie DLC Grecję, no to jeszcze wrzucamy tutaj integrację DLC Roex Grecja DLC i wrzucamy to po prostu nad wszystkie mapy, nad wszystkie łączniki, czyli dajemy to nad Hybrid Plus. Jeżeli nie macie tej Grecji DLC, to po prostu tego nie pobieracie, tego pliczku nie wrzucacie go. I to by było tyle, jeżeli chodzi o instalację modyfikacji w grze. Także jak to wygląda tutaj? Zaczynamy od dołu. ProMods The Great Steppe Assets, ProMods The Great Steppe Dev and Map, ProMods Assets, Models, Models 3, Models 2, Models 1, Media, Map, Definition i DLC Support. Następnie dajemy Middle East Assets i Dev and Map. Potem dajemy według numerków 4, 3, 2, 1 Poland Rebuilding, czyli Assets, Models, Map i Dev. Następnie dajemy Models Rusmapę, Map Rusmapę i Dev Rusmapę. Nad Rusmapą dajemy Roexa 4, 3, 2, 1, Hybrid plus 2, czyli łącznik tych wszystkich map, które mamy tutaj zawarte, i Roex Grecja dla osób, które posiadają Grecję. I to by było tyle, jeżeli chodzi o instalację modyfikacji mapowych do Euro Truck Simulator 1.53. Ja Wam jeszcze tutaj pokażę, że wszystko tutaj działa jak należy. <clears throat> Przynajmniej mam taką nadzieję, nie powinno się dziać nic złego. Możliwe, że w niektórych miastach <clears throat> będzie grę wyrzucać, ponieważ no, są to jednak modyfikacje, nie jest to stuprocentowo pewne.
Poza tym inne modyfikacje, jakich używacie, mogą wykluczać po prostu się nawzajem i mogą wyrzucać, także należy mieć aktualne modyfikacje. Ja mam na przykład modyfikację emergency, czyli że służby ratownicze jeżdżą na sygnale i na przykład na Litwie miałem taką sytuację, że mi wywalało grę. Okazało się, że nie miałem aktualnej modyfikacji właśnie tych służb na sygnale i to było powodem, że grę po prostu wyrzucało. Zamieniłem po prostu na najnowszą wersję i wszystko działało dobrze. Także takie inne modyfikacje, które używacie, również mogą powodować problemy. Tak samo jeżeli mapa będzie przesunięta, gdzie kraje po prostu będą się źle te kraje nachodzić na siebie i tak dalej. Główną przyczyną tej sytuacji jest używanie jakiejś modyfikacji na nawigację, na GPS. Z tego, co słyszałem, z tego, co się orientuję, dużo widzów właśnie też twierdziło, że właśnie modyfikacje na nawigację, na GPS powodują przesunięcia mapy, także różne inne modyfikacje, których używacie, mogą powodować te problemy. Dlatego ja zalecam instalację modyfikacji mapowych na czysto, a potem stopniowo dodawać swoje modyfikacje, aby wszystko było git. Jak widać, mapa jest na swoim miejscu, tak jak być powinna. Mamy oczywiście tutaj opis Słowacja, to <laughs> nie wiem, dlaczego tutaj Słowacja powinna być tu. To już jest błąd po prostu w chyba ProModsie najwyraźniej, bo Słowację pokazuje na Polsce, a powinna być tutaj niżej, ale tak jakby patrzeć na inne kraje, to wszystkie są dobrze opisane i w dobrych miejscach, nie powinno być żadnych problemów. Mamy Wielką Brytanię, mamy Francję, Szwajcarię, Włochy. No w każdym razie tylko ta Słowacja tutaj, nie wiem, dlaczego jest w tym miejscu, powinna być tutaj niżej, no coś po prostu nie pykło. W każdym razie, jak widać, wszystko działa, mapa jest na swoim miejscu, terytorium krajów są na właściwych miejscach. Kierownicy akurat nie mam podpiętej. Także jeszcze kilka miejsc odwiedzimy. Jesteśmy w Bielsku Białej, na Polsce. Gdzie tutaj mamy mapa świata, szybka podróż. Nie wiem, przeniesiemy się na przykład gdzieś na Ukrainę, gdzieś tutaj. Oczywiście nazwy są po ukraińsku, ta pisownia, nie pamiętam, jak się to dokładnie nazywało. W każdym razie no nie są one spolszczone, te nazwy rosyjskie czy ukraińskie, chociaż rosyjskie chyba są, ukraińskie nie do końca. Przeniesiemy się bardziej tutaj gdzieś na Turcję, gdzie już obejmuje troszeczkę Roextended.
Także ja Wam tutaj pokazuję, że no działa, można między mapami się tutaj przenosić, nie wywala w żadnych tutaj miejscach. Oczywiście no podczas jazdy może być różnie, ale ja do tej pory, odkąd nagrywam te poradniki, to tylko raz mi wyrzuciło grę i to jeszcze z powodu tej modyfikacji, o której Wam wspominałem wcześniej, czyli tych służb ratowniczych. No i tutaj mamy też Bliski Wschód, również działa. Także to by było tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik dotyczący map do Euro Truck Simulator 2. Dzisiaj ten filmik troszeczkę dłuższy. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia subskrypcji, komentarza, no i udostępniajcie dalej. Słyszymy się w kolejnym materiale. Do usłyszenia. Na razie i cześć.